Oj, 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 oj! Panie Bączurze! Kto tutaj się pokazał? Kto tutaj się pokazał z tym aparacikiem swoim? No to teraz połączenia. Łączymy, łączymy. Łączymy, halo. Tak jest, tak jest, tak jest. Łączymy więcej. Respinki jakieś może jeszcze? Łączymy, łączymy, dobrze! O kurwa, cały board prawie, cały board. Patrz. O kurwa, dwa garnuszki. Dobra, iks dwa, tu iks trzy, tu iks trzy, iks dwa, okej. Dwa garnki są. Cztery, pięć aparatów może tylko spać, kiedy spadną cztery później z połączeń. A, okej, rozumiem. Okej. Kurwa, coś tam pozbierało. Coś tam kurwa pozbierało! Coś tam pozbierało! Ale jeszcze tęcza musi być jedna. Musi być jeszcze jedna tęcza, patrz jak cały board jest zajebany. Jeszcze jedna tęcza, proszę. No i gadasz, że tylko jedną dasz. Dawaj tą tęczę jeszcze. Dobra, respiny, no musi być tęcza. Jeszcze pięć spinów, dopiero jedna była, dopiero jedna. Dawaj tą tęczę, dawaj tych pedałów. I transwestytów, i lesbijki, i gejów. Jest! Brawo, dobra. Jest to, pięćdziesiątka, cztery, tutaj słabo pomnożyło, ale jest garnok, może coś jeszcze będzie. Może następny garnok, kończynka obok garnka? O kurwa, jest kończynka! Ile tu? iks pięć, iks trzy. Jest, kurwa, jest! Jest, jest Big Win! Jest, kurwa, Big Win! Jest! Jest, kurwa, w końcu! Jeszcze jedną tęczę, jeszcze jedną tęczę! Aj, kurwa! Jest w końcu, w końcu pan szympans! Siedem tysięcy, dziękuję bardzo!